Cześć, witam Was w ulubieńcach kosmetycznych listopada. Zamierzam też zaraz nakręcić niekosmetycznych ulubieńców, oczywiście z sezonu. Tak jak obiecałam, zamierzam ich kręcić co sezon, czyli teraz będą jesienni niekosmetyczni ulubieńcy. No ale ten film jest o kosmetycznych. Zacznijmy od tego, co totalnie mnie urzekło i co w tej chwili mam na paznokciach. To połączenie lakieru z Essie, takiego bardzo ciemnego w kolorze wina, i lakieru z Golden Rose z nowej serii Carnival. On jest biały, to nie jest absolutnie żaden brokat, tu się nic nie świeci, po prostu to są drobiny różnej wielkości, białe i kurde, ten lakier ma niesamowite właściwości przedłużające trwałość, ponieważ ja totalnie zapomniałam, kiedy robiłam manikir i było to, jak sobie podsumowałam właśnie od dzisiaj, jakby ponad, licząc godzinami, ponad 6 pełnych dni. Na wyjeździe, na wszystkim w ogóle mocząc, no i na pełnym wypasie, że tak powiem, zużycia. I wow, ten lakier minimalnie starł się tylko z końcówek, z małego palca. Dobra, okej, sama zerwałam, przyznaję się, bez bicia. Jednak nadal drzemie we mnie to coś, co sprawia, że jak widzę taką małą szczelinę, to tak chciałabym tak odhaczyć, żeby to tak... Ach, ten lakier, ach. Ale fakt, podoba mi się niesamowicie ten efekt. Lakier ten stosowałam też na jaśniejszych kolorach i też wygląda super, naprawdę. Jak takie rozbryzgi farby białe. Cudownie. Mam więcej w ogóle tych lakierów i myślę, że to też jest ciekawa rzecz, żeby poświęcić cały film na to. Dobra, ale dalej lecimy, bo o tym pewnie coś tam jeszcze zrobię. Lecimy dalej. Usta. Na moich ustach no fakt, że bardzo często używałam po prostu jakiegoś kosmetyku pielęgnującego, a nie kolorowego na usta. To częściej. Ale były to różne rzeczy. Jednak jeśli chodzi o kolor, to właśnie to wygrało Essence Stay Matte Lip Cream. I to jest kolor Silky Red. Bardzo ostra żarówa czerwona. Lubię to za to, że kiedy położymy taką standardową ilość, to to jest taki półmatowy efekt. Taki z bardzo delikatnym błyskiem, ale kiedy odciśniemy, zblotujemy na przykład o chusteczkę, to usta są całkowicie matowe. No i włosy, te, które zwiewają nam na twarz, nie rozprowadzają pomadki czerwonej po całej twarzy właśnie. Znaczy te włosy, co na usta, to nie rozprowadzają jej na całą twarz, także to jest całkiem spory atut, że kiedy wiecie, że ktoś się dziwnie na was patrzy, To właśnie może to być czasami to, że ta kolorowa pomadka jest wszędzie. No, a to jest całkiem niekomfortowe, tak mi się zdaje. Jeśli chodzi o brwi, najczęściej używam albo Aqua Brow, kiedy chciałam mieć je bardziej wyrysowane, lub karetki z Catrice, o której całkiem, całkiem świeżo nakręciłam właśnie film. No, dwa zupełnie różne produkty dające inny efekt. W miarę podobny kolor, Aqua Brow jest odrobinę ciemniejszy, ale odcienie są bardzo zgodne, jeśli o to chodzi. Poza tym jeden i drugi produkt można bardzo łatwo dozować, <laughs> że tak powiem. Jeśli chodzi o cienie, najczęściej używam 402, czyli czegoś, co właśnie Wy mi podpowiedziałyście. Dziękuję bardzo. To jest duplikat Satin Taupe. Nie jest to identyczny cień, ale jeśli ktoś z Was chce mieć coś w tym kolorze, a szkoda Wam wydać ponad 50 zł na jeden cień z Maka, to możecie się skusić na ten, który kosztuje ledwo kilkanaście złotych właśnie z Inglota. 402 ma blisko do tego Satin Taupe. Całkiem, całkiem nieźle, jeśli chodzi o duplikowanie. Dobra, kolejna rzecz to zapach. Zapach nie mój, lecz mojego faceta. Coś, co kupiłam mu właśnie w prezencie, bo chciałam, żeby tak pachniał. Skusiłam się od razu na 200 ml, ponieważ 1 Milion Paco Rabanne to jest coś, co... Och, uwielbiam. To jest bez dwóch zdań najlepszy zapach właśnie na nim. Jest to niesamowity, tak naprawdę, są to niesamowite perfumy z tego względu, że mimo że są bardzo popularne, to na każdej osobie pachną zupełnie inaczej. Jestem w stanie je odróżnić na innych mężczyznach, ale za każdym razem pachną inaczej. I oczywiście, że na swoim własnym pachną najlepiej. <laughs> Dobra, lecimy z ostatnią rzeczą. To jest pianka Schwarzkopf got2b Megalomania, ta właśnie z serii Got2b, czerwona. Pachnie w ogóle takim musem malinowym, jest cudowna i to jest jedyna pianka, która naprawdę nie obciąża moich włosów, o której przypomniałam sobie, bo była gdzieś daleko zakopana i nie mogłam jej znaleźć, kiedy umarła moja prostownica. No i naprawdę jest fajna i tą objętość, którą mam od kilku filmów, właśnie zawdzięczam tej piance. Czemu jej wcześniej nie używałam? Nie wiem. Zgubiłam. Używałam wcześniej, tak dużo, dużo wcześniej, ale o niej całkowicie zapomniałam. Teraz do niej wróciłam i pokochałam ten efekt. Na powrót ten efekt pokochałam, który ona daje i myślę, żeby nakręcić też o tym film, w sensie o tym, jak robię włosy, dlatego że używam jej w sposób bardzo mocno niestandardowy. No dobra, na tym skończmy. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Dajcie znać, jakich wy mieliście ulubieńców w tym miesiącu. A ja już się szykuję do tych niekosmetycznych. Dzięki, cześć!